Oficjalnie chciałbym powiedzieć, że w piątek zeszły zakończyliśmy współpracę z Amadeuszem Ferrari. Nie jestem w stanie prowadzić osoby, nie biorę w ogóle, nie jestem w stanie prowadzić osoby, która nie, no nie chce dać się prowadzić, nie przychodzi na treningi, umawia się, nie pojawia się na treningach, nie chce brać odpowiedzialności za, za, za jego występ. Jak to powiem, pieniądze to może nie wszystko, on mi też nie płacił jakichś pieniędzy, nie wiadomo których, dużych, że mógłbym sobie po, po prostu to w jakiś sposób zrewanżować, żebym wyszedł do tej, do tej walki, a on by tą walkę na przykład przegrał i to by mi w jakiś sposób zrekompensowało e, no taką ma, moją małą zadrę, bo jestem trenerem, e, już trenuję sobie od jakiegoś czasu mm, swoich zawodników, co prawda to są, jak ja to mówię, zawodowi amatorzy, ale ja bardzo poważnie podchodzę do, do tej pracy i naprawdę wkładam dużo serca i no nie mogę sobie na to pozwolić, żeby osoba, która nie trenuje, nie przykłada się do treningu, żebym ja z nią wyszedł do, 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 do narożnika. Spotkaliśmy się w, że w piątek porozmawialiśmy. Amadeusz, co, co prawda, co o nim mówiąc, ma mega duży talent, ma naprawdę, to jest osoba, która mnie zaskoczyła pod tym kątem, że to jest chłopak, któremu wystarczy cokolwiek pokazać, on to już od razu robi, ma naturalnie mu to, tego zazdrościł. Ja sam mu to zazdroszczę, bo naprawdę mając taki potencjał w nogach, w rękach, w ogóle w tej koordynacji, poruszaniu, no to można zostać mistrzem świata. Naprawdę nie dużo nie, dużo nie, treny, dużo nie trenując, bo jemu, jemu ciężkie technicznie jakieś akcje pokazując, bazujące na ruchu, on to praktycznie robi pach z ruchu. Ale pokaż jeszcze raz. O tak. I on już to robi. Ale
Ale talent to nie wszystko.
wszystko, dokładnie.
No to jest, to jest, to jest prawda. Ja szczerze powiedziawszy Amadeusza e, parę razy widziałem, bo też chodzi do klubu w centrum Warszawy, do, na Nowo, Nowogrodzką do Aligatores.
Tak, no.
Ja tam często bywałem i widziałem jego nawet sparingi chyba dwa dni temu.
Aha, okej.
Drobne bokserskie, także no coś, coś tam umie, coś tam umie. No wiadomo, mistrzem świata jeszcze nie jest, na którego ty go wysyłałeś, e, ale natomiast e, trenuje, tak, predyspozycja, no jasne.
Coś tam mówię, no. Nie, ja go nie wysłałem, ja tylko mówiłem, że ma predyspozycję do, do, do no naprawdę bycia dobrym zawodnikiem.